Dzisiaj chcemy się przyjrzeć dziełu, które Pan Jezus dokonał na krzyżu, które nie jest znane większości chrześcijan.
Today we want to look at the work that Christ accomplished on the cross when he died, which is not known
Kiedy Chrystus umarł na krzyżu, wiele dzieł zostało dokonanych.
to most Christians. When Christ died on the cross, a number of things were accomplished.
Umierając po sześciu godzinach cierpienia, Chrystus wypowiedział takie słowa zapisane w Ewangelii Jana w dziewiętnastym rozdziale.
When he died, he, he used these words towards the end of his six hours on the cross.
Wiersz trzydziesty mówi: wykonało się.
In John nineteen, verse thirty, he said, "It is finished."
Co się wykonało? Kilka rzeczy zostało wykonanych. Przede wszystkim dzieło zbawienia zostało ukończone.
What was finished? A number of things were finished.
Cena za grzechy człowieka, za winę człowieka, za dług człowieka wobec Boga, wobec prawa Bożego została zapłacona.
First of all, the work of salvation was finished. The payment for the price for the sins of man, for the payment for the guilt of man, the debt that man owed to God, the law of God, was paid.
List dłużny został anulowany i podarty. To pierwsza, najważniejsza rzecz. W liście do Kolosan w drugim rozdziale, w wierszu czternastym czytamy: Chrystus wymazał obciążający nas wykaz zawarty w przepisach, który był przeciwko nam.
The debt, the certificate of debt was canceled and torn out. That's the first most important thing. Uh, it says in Colossians in chapter two and verse fourteen that Jesus Christ canceled the certificate of debt consisting of decrees against us.
Każdy grzech, którego się dopuszczamy w słowie, w czynie, w myślach, w postawie, jest naszym długiem wobec Boga, wobec prawa Bożego i jesteśmy winni.
Every sin that we commit in thought, word, deed, attitude, motive is a debt we owe to God, to the law of God.
Ale Jezus umarł, aby spłacić nasz dług. On wziął na siebie karę. To jest inna kwestia, którą widzimy patrząc na krzyż.
And we are guilty, but Christ died, paid the debt.
Kara za grzech, który powinien na nas spaść z ręki sprawiedliwego Boga, który nie może po prostu od tak przebaczyć grzechu, tylko dlatego, że nas kocha.
He took the punishment. That's another way of looking at his death on the cross in relation to sin. The punishment that we need to face for our sin from a holy God who cannot let us go just because he loves us, you know, a judge cannot let his son go into court just because he loves him.
Tak jak sędzia nie może uniewinnić swojego syna w sądzie tylko dlatego, że go kocha. Niektórzy ludzie pytają, dlaczego Bóg po prostu nam nie wybaczy, kiedy pokutujemy.
Some people say, why doesn't God let us go just because, I mean, why doesn't he let us go when we repent?
Przecież to zburzyłoby fundamenty sprawiedliwości we wszechświecie. Jeśli sędzia uniewinni swojego syna mówiąc: o, kocham cię, mój synu, możesz iść wolny, mimo że popełniłeś przestępstwo, pozwalam ci odejść.
Well, that would destroy the foundations of justice in the universe. If a judge let his son go saying, I love him, it's okay, son, though you committed a crime, I let you go, he would destroy the foundations of justice in that country.
W ten sposób sędzia zburzyłby fundamenty sprawiedliwości w tym kraju.
And God can't do that.
I Bóg nie może czegoś takiego zrobić, ale sędzia może ukarać swojego syna grzywną, a następnie jako ojciec sam zapłacić tę grzywnę.
But the judge can punish his son by a fine and then pay the punishment himself as a father. That's what God did. He passed the verdict, man is guilty of death.
I to właśnie Bóg zrobił. Wydał wyrok śmierci na człowieka, oddzielenie od Boga na zawsze, a następnie przyszedł w postaci człowieka i wziął tą karę na siebie samego.
Being separated, death means separation from God forever. Then he came in the form of man and took that punishment himself.
Jezus Chrystus umarł.
Jesus Christ died.
Kiedy wisiał na krzyżu przez trzy godziny, był oddzielony od Ojca.
And when he hung on the cross for three hours, he was separated from the Father.
Jego społeczność z Ojcem została zerwana.
His fellowship with the Father was broken so that Christ cried out, "My God, my God, why have you forsaken me?"
Takiż Jezus wołał: mój Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Wcześniej zawsze zwracał się do Boga jako do Ojca.
He never called God his Father, God at any time.
Teraz nazywa Go Bogiem, gdyż stoi przed Nim jako sędzią wszechświata i jest obarczony moim i twoim grzechem.
He always called him Father. Now he is facing him as the judge of the universe, and he took your sin and mine upon him, paid the punishment, and
Zostaje potępiony w nasze miejsce i odrzucony przez Boga na trzy godziny.
was forsaken. Three hours.
Ale dlatego, że Chrystus jest wieczną istotą, w ciągu trzech godzin był w stanie wziąć na siebie skoncentrowaną karę całej ludzkości, która znalazłaby się w piekle przez całą wieczność.
But because Christ is an eternal being, in three hours he could face the concentrated punishment of all humanity in hell for eternity in that short period. It was a concentrated time of punishment where that's why the heavens became dark, the sun would not give its light, the earth shook, because the creator of the universe was taking the punishment for man's sin.
To był skoncentrowany czas kary, dlatego niebiosa pociemniały, słońce nie wydawało swojego światła, a ziemia trzęsła się, ponieważ Stworzyciel wszechświata przyjmował karę za grzech ludzi. To jest pierwsza rzecz, której Jezus dokonał na krzyżu.
That's the first thing that Christ accomplished on the cross. It is finished.
Wykonało się. Kara za grzech została usunięta.
Punishment for sin is taken.
I wtedy znów mógł zawołać Ojcze.
Then he could say, Father. Again he had the relationship with him as a father, and he could say, Father, into thy hands I commend my spirit, commit my spirit.
Wraca do relacji z Ojcem i mówi: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha. I poszedł prosto do raju.
And he went straight up to paradise.
Ale w tym samym czasie na krzyżu dokonało się coś jeszcze.
But there was another thing which was accomplished on the cross as well at the same time.
I o tym czytamy w kolejnym wierszu w liście do Kolosan w drugim rozdziale.
And that's what we read in the next verse in Colossians two and verse fifteen, that he disarmed the rulers and principalities who had got possession of man.
W wierszu piętnastym czytamy, że rozbroił zwierzchności i władze, które wcześniej władały człowiekiem. Diabeł zrobił z człowieka niewolnika w ogrodzie Eden.
See, the devil had made man his slave in the Garden of Eden.
Adam i Ewa pokłonili się diabłu.
That happened with Adam and Eve bowed down to the devil.
To miało miejsce w ogrodzie Eden. To, co diabeł zrobił, to zwiódł Ewę, aby się jemu pokłoniła, zamiast kłaniać się Bogu.
That's what happened in the Garden of Eden. What Eve was, what the devil told Eve was, will you bow down to me instead of bowing down to God?
Bóg powiedział, by nie jedli owocu z tego drzewa, a diabeł mówi: zjedzcie z tego drzewa.
God has told you not to eat of the tree. I'm telling you to eat of the tree.
Przed kim się pokłonicie? Kogo uczynicie swoim królem?
Who are you going to bow down to? Who are you going to make your king?
Ewa powiedziała: ja wybiorę mego króla.
Eve said, I'll make you my king.
Pokłonię się przed tobą i zrobię to, co mówisz.
I'll bow down to you and do what you say.
I Adam zrobił to samo.
And Adam did the same thing.
I od tamtej pory diabeł panował nad całą ludzkością jako król, jako ich władca.
And from that time, the human race accepted the devil as their king, as their ruler.
I zobaczcie, ile zamieszania udało mu się dokonać w pośród ludzi przez te tysiące lat.
And see the mess he created in the human race in all these thousands of years.
I kiedy przychodzi Jezus, odzyskuje prawo do władzy i królowania,
And when Jesus comes, he's coming to claim back that position of authority and kingship that God created man to have in relation to God himself.
jaką Bóg dał człowiekowi, stwarzając go do relacji ze sobą. A więc Jezus musiał zniszczyć autorytet tego obcego władcy nad człowiekiem.
And so he had to destroy the authority that this other false ruler, the devil, had over man.
Gdy Jezus umierał na krzyżu, On także pokonał władzę szatana na krzyżu.
And so when Jesus died on the cross, he also defeated Satan's power on the cross.
W tym wierszu czytamy, że On zabrał mu zbroję, całą broń, którą szatan posiadał, aby krzywdzić człowieka.
The Bible says he took away his armor, it says in this verse. All the weapons that Satan had to harm man were taken away.
To zostało mu odebrane. Wykonało się.
It's finished.
List do Hebrajczyków dwa czternaście mówi, że Jezus stał się uczestnikiem ciała i krwi i przez śmierć zniszczył diabła.
Hebrews chapter two verse fourteen says, Jesus took part of death so that he might make the devil powerless.
Diabeł nadal żyje, jeszcze nie został w pełni zniszczony, ale jego zbroja została mu odebrana.
The devil is alive. The devil was not destroyed. He's still not destroyed. But his armor was taken away.
Został pozbawiony mocy.
He was made powerless.
Miał władzę nad śmiercią, ale już jej nie ma.
He had the power of death, but no longer.
Hebrajczyków dwa czternaście mówi, że diabeł do tego czasu posiadał władzę nad śmiercią.
Hebrews two fourteen says that that power of death which the devil had up until that moment,
Jezus umarł i złamał jego moc.
Także już dłużej szatan nie ma żadnej władzy nad żadnym człowiekiem, który wybiera służyć Chrystusowi.
Jesus died and broke that power so that the devil has no more power over any man chooses to accept Christ.
Jeśli nie decydujesz się, by Chrystus był królem twojego życia, to wtedy oczywiście diabeł pozostaje królem twojego życia i ma moc nad tobą, nad twoją rodziną, nad twoją pracą i nad wszystkim innym.
If you don't accept Christ as king over your life, then of course the devil remains as king in your life and will have power over you and your family and your business and everything else.
Nie mówię, że zrujnuje twój interes, może nawet sprawić, że będziesz odnosił sukcesy w biznesie, żebyś nie miał czasu dla Boga.
I'm not saying he'll ruin your business. He may prosper your business so that you don't have time for God.
Jego celem nie jest uczynić cię biednym.
His aim is not to make you poor.
Jego celem jest trzymać cię z dala od Boga w taki czy w inny sposób.
His aim is to keep you away from God one way or the other. And if he can keep you away from God by prospering your business, he'll prosper your business.
A jeśli będzie trzymał cię daleko od Boga przez powodzenie w interesie, to da ci to powodzenie.
If he can keep you away from God by giving you plenty of good health, he'll keep you away, he'll, he'll allow you to have good health, never feel any sickness on you.
Jeśli uda mu się trzymać cię z dala od Boga przez danie ci dobrego zdrowia, pozwoli ci cieszyć się dobrym zdrowiem i nie będzie cię atakował żadną chorobą, ponieważ choroba często popycha ludzi w kierunku Boga.
Because sicknesses tend to drive people close to God. Poverty tends to drive people close to God.
Ubóstwo często popycha ludzi w kierunku Boga.
So don't think the devil is going to come and make you poor or sick because he's afraid you may turn to God.
A więc diabeł może oszczędzić ci biedy czy choroby, abyś nie zbliżył się do Boga. On chce zrujnować twoje życie i chce, żebyś spędził wieczność w piekle razem z nim, w jeziorze ognistym.
He wants to ruin your life, and he wants to make sure that you'll spend eternity with him in hell, in the lake of fire.
A więc jego celem nie jest uniemożliwić ci wygodne życie.
So his aim is not to prevent you from having a comfortable life.
Raczej jego celem jest uniemożliwić ci zbliżenie się do Pana, do Boga.
His aim is to prevent you from coming close to the Lord, to God.
I jeśli nie wybierzesz Jezusa na króla swojego życia, diabeł pozostanie twoim królem.
And if you don't choose Christ as king over your life, the devil will remain as king.
Czego więc Jezus dokonał na krzyżu?
So what did Christ accomplish on the cross?
Po pierwsze, wziął na siebie karę za nasze grzechy, a po drugie, zniweczył moc diabła nad nami.
First of all, he took the punishment for our sin. And secondly, he destroyed the devil's power over us. He said, it is finished.
Powiedział, wykonało się.
The devil has no more power over anyone who chooses Christ as his Lord.
Diabeł nie ma już żadnej władzy nad każdym, kto wyznaje Jezusa swoim Panem.
It's very important for us to know this.
Bardzo ważne jest, byśmy to rozumieli.
In the Old Testament, you never read of anybody confronting Satan.
W Starym Testamencie nigdy nie czytamy, żeby ktoś konfrontował szatana. Poczynając od sprawiedliwego Abla aż do Jana Chrzciciela.
Right from the first righteous man, Abel, all the way to John the Baptist.
Nikt nie stawał do otwartej konfrontacji z szatanem.
Nobody confronted Satan.
Wszyscy wrogowie, jakim się przeciwstawiali, to byli ludzie.
All the enemies they confronted were human enemies, the Philistines, the Amorites, the Midianites, et cetera.
Filistyni, Amoryci, Midianici i inni.
But the moment Jesus came, you find that he is in constant confrontation with Satan.
Ale kiedy przychodzi Jezus, to widzimy, że jest w ciągłej konfrontacji z szatanem. Byli ludzie opętani przez demony w synagogach, którzy siedzieli sobie tam wygodnie przez całe lata, gdy faryzeusze głosili.
There were demon-possessed people in the synagogues who got disturbed, who sat there comfortably for so many years when the Pharisees were preaching.
Ale kiedy Jezus pojawił się w synagodze i głosił kazanie, opętani przez demony ludzie zaniepokoili się, ponieważ przyszedł ktoś, kto niepokoił ich królestwo.
As soon as Jesus came and preached in the synagogue, those demon-possessed people suddenly got disturbed because someone had come to disturb their kingdom.
I oni o tym wiedzieli.
And they knew that. Pharisees were not there to disturb their kingdom.
Faryzeusze nie mogli zaniepokoić ich królestwa, a więc oni nie przeszkadzali im w nabożeństwie, gdy faryzeusze je odprawiali.
So they didn't disturb the services when the Pharisees were. But as soon as Jesus came, they started creating a problem in service in the synagogue.
Ale kiedy tylko Jezus się pojawił, zaczęli robić problemy w czasie nabożeństwa.
And every now and then he'd come
w synagodze. I co pewien czas Jezus spotykał człowieka opętanego przez demony i w bezpośredniej konfrontacji z szatanem wypędzał demony.
And he was in direct confrontation with Satan, and he cast out demons. And Jesus says in Matthew and chapter twelve, he says, if I cast out demons, Matthew twelve, verse twenty-eight, by the Spirit of God.
I Jezus mówi w Ewangelii Mateusza w dwunastym rozdziale i dwudziestym ósmym wierszu: jeśli ja wypędzam demony duchem Boga, i w tym stwierdzeniu widzimy, że Jezus wykonywał swoją służbę jako człowiek, pokonał pokusy jako człowiek, usługiwał jako człowiek, wypędzał demony nie swoją własną Bożą mocą, ale jako człowiek, tak jak mówi tutaj w Ewangelii Mateusza dwanaście dwadzieścia osiem, przez Świętego Ducha.
Again, we need to recognize Jesus exercised his ministry as a man. He overcame temptation as a man. He exercised his ministry as a man. He cast out demons, not with his inherent power as God, but as a man. He says here in Matthew twelve twenty-eight, by the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit he had as a man.
Przez moc Świętego Ducha, jaką posiadał jako człowiek, został pomazany Duchem Świętym i w mocy Ducha Świętego wypędzał demony.
He was anointed with the Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, he cast out demons. And that proved, he said, that the kingdom of God has come to the earth.
I to dowodziło tego, że przyszło Królestwo Boga na ziemię. Do tego czasu Królestwo Boga nie przyszło na ziemię.
Until then, the kingdom of God had not come to the earth. It was an earthly kingdom that the Israelites had in the land of Canaan.
To było ziemskie królestwo, które Izraelici budowali w ziemi Kanaan.
They could not defeat the devil.
Nie byli w stanie pokonać diabła, mogli pokonać Kanaanitów i Filistynów, ale kiedy przyszedł Jezus, przyniósł Królestwo Boże dla tych wszystkich, którzy Go pragnęli.
They could only defeat the Canaanites and the Philistines. But when Jesus came, he brought the kingdom of God down to those who wanted it.
I to spowodowało bezpośredni konflikt z królestwem diabła i demony były wypędzane mocą Ducha Świętego.
And that brought a direct conflict with the kingdom of the devil. Demons were cast out by the power of the Holy Spirit.
A teraz Jezus wstąpił do niebios, ale ma inne ciało tutaj na ziemi.
And now Jesus has ascended up into heaven, but he has got another body here on earth. He had a physical body in the days when he was walking in Galilee.
Wcześniej miał fizyczne ciało, gdy chodził po Galilei, a teraz ma duchowe ciało, którym jest Kościół.
Now he has a spiritual body, which is the church, the body of people who trust in him and who have made him Lord of their life.
Ludzie, którzy zaufali Mu i uczynili Go Panem swojego życia.
And
I przez to duchowe ciało Jezus chce dokonać tego samego, czego dokonał w swoim fizycznym ciele.
through this spiritual body, Christ wants to do exactly the same thing that he did through his physical body.
Czy wiecie, że taka jest służba Kościoła?
You know, that is the ministry of the church. We read in Acts of the Apostles in chapter one and verse one.
Czytamy w Dziejach Apostolskich, rozdział pierwszy i wiersz pierwszy. Łukasz pisze Dzieje Apostolskie i odnosi się do Ewangelii, którą wcześniej napisał, Ewangelii Łukasza.
You know, Luke is writing the Acts of the Apostles, and he refers back to the gospel that he wrote, the Gospel of Luke.
I opisuje tą pierwszą księgę, którą przesłał Teofilowi, o wszystkim, co Jezus zaczął czynić i czego nauczać.
And he describes it as the first account of Theophilus, when he's writing this, of all that Jesus began to do and to teach. That's his description of the Gospel of Luke.
To jest jego opis Ewangelii Łukasza.
All that Jesus began to do and to teach.
Wszystko, co Jezus zaczął czynić i czego nauczać. Co ma na myśli?
So, what does he mean?
A o czym teraz pisze?
What is this new thing he is writing?
Oczywiście o tym, co Jezus nadal czynił i czego nauczał.
Obviously, all that Jesus continued to do and to teach.
A więc w swoim fizycznym ciele Jezus zaczął czynić i nauczać, a teraz w duchowym ciele uformowanym w dniu Pięćdziesiątnicy Kontynuuje czynić i nauczać.
So, in his physical body, he began to do and to teach. And now with a Spiritual body that was formed on the day of Pentecost, he continued to do and
Możemy więc powiedzieć, że ta księga, zwana Księgą Dziejów Apostolskich, jest w rzeczywistości Księgą Dziejów Jezusa Chrystusa przez Jego duchowe ciało, podczas gdy Ewangelia Łukasza jest zapisem dziejów Jezusa Chrystusa w Jego fizycznym ciele.
so we can say this book called the Acts of the Apostles is the actually the Acts of Jesus Christ through his spiritual body. Whereas the Gospel of Luke is the acts of Jesus Christ in his physical body. The Gospel of Luke is what Jesus began to do and teach.
Ewangelia Łukasza mówi o tym, czego Jezus zaczął nauczać i co czynić, a dzieje apostolskie mówią o tym, co Jezus kontynuował czynić i nauczać.
The Acts of the Apostles is what Jesus continued to do and teach. So, what does the Lord want to do through his church in relation to demons?
A więc czego Jezus chce dokonać przez swój Kościół w odniesieniu do demonów, gdzie demony dręczą ludzi i gdy ci opętani ludzie stykają się z wierzącymi w Kościele, demony powinny być wypędzone.
Where demons oppress people and where they come across the people of the church, those demons are to be cast out. Wherever the kingdom of God is coming, demons come to confront that.
Gdziekolwiek przychodzi Królestwo Boże, a demony próbują się temu przeciwstawiać, te demony nie mają szansy się ostać, ponieważ szatan został pokonany na krzyżu.
Those demons cannot stand because Satan has been defeated on the cross. Now, Satan doesn't want you to know that he's been defeated on the cross. He wants you to think that he still has power over you.
Szatan nie chce, byś wiedział, że on został pokonany na krzyżu. On chce, byś myślał, że on wciąż ma nad tobą władzę.
He keeps you ignorant so that he can keep you in bondage.
Trzyma cię w ignorancji, aby trzymać cię w więzach.
And that's why it's important for us to know the scriptures that teach us that Satan was defeated on the cross, and today, like it says in James chapter four and verse seven, if you submit to God
I dlatego tak ważne jest, byśmy znali Pisma, które uczą nas o tym, że szatan został pokonany na krzyżu. I dzisiaj, tak jak czytamy w liście Jakuba w czwartym rozdziale, wiersz siódmy, jeśli poddasz się Bogu i wtedy przeciwstawisz się diabłu, on ucieknie od ciebie.
and then resist the devil, he will flee from you.
Poddaj się Bogu, przeciwstaw się diabłu, a on ucieknie od ciebie.
Submit to God, resist the devil, and he will flee from you.
Innymi słowy, jeśli całe moje życie poddane jest Jezusowi Chrystusowi jako Panu, On jest głową, a ja staję naprzeciwko diabła i demonów w imieniu Jezusa Chrystusa, On musi uciec, jeśli wierzę, że Jezus pokonał go na krzyżu, jeśli moje sumienie jest czyste.
In other words, if my whole life is submitted to the Lord Jesus Christ under his headship, and I stand against the demon or the devil in the name of Jesus Christ, he will flee. If I believe that Christ defeated him on the cross,
Jeśli natomiast pobłażam grzechowi w moim życiu, kiedy dopuszczam się świadomego grzechu w jakiejkolwiek dziedzinie mojego życia, jeśli jest jakiś grzech nierozwiązany w moim życiu, możemy powiedzieć, że diabeł ma punkt zaczepienia w moim życiu.
my conscience is clear. You see, if I have allowed sin in my life, if I allow conscious sin in any area of my life, if there is some sin that is unsettled in my life, we can say the devil has got a foothold in my life.
Wtedy nie mogę mu się przeciwstawić, bo on ma punkt zaczepienia, tak jakby wstawił stopę w drzwi.
Then I can't resist him because he's got a foothold in it.
Nie będziesz miał autorytetu nad diabłem, jeśli twoje grzechy nie są wyznane i zmazane, gdyż wtedy diabeł ma punkt zaczepienia w twoim sercu i nie jesteś w stanie mu się przeciwstawić, choćbyś nie wiadomo jak się przeciwstawiał i wzywał imienia Jezusa, on nadal tam pozostanie.
He's put his foot through the door. You have no authority over the devil if your sins are not confessed and set right. Because then the devil's got a foothold right in your heart. And you can't resist him, no matter how much you resist him and say in the name of Jesus, he will still stay there. But if you, your conscience is clear, you've settled everything with God and man, the blood of Christ has cleansed you from all sin, and you have asked forgiveness from all those whom you have hurt on earth, you have returned things that you've taken wrongfully from people, your conscience is absolutely clear.
Ale jeśli twoje sumienie jest czyste, jeśli masz uregulowane wszystkie sprawy z Bogiem i z ludźmi, krew Jezusa Chrystusa oczyściła cię z wszystkich twoich grzechów, prosiłeś o przebaczenie wszystkich, których zraniłeś na ziemi, oddałeś rzeczy, które ukradłeś ludziom, twoje sumienie jest całkowicie czyste i całkowicie poddajesz się Bogu.
Then, and also you are submitting to God, your authority, you've totally yielded everything to Him.
Wtedy, gdy przeciwstawiasz się diabłu w imieniu Jezusa, on musi uciec.
Then, when you resist the devil in Jesus' name, he has to flee.
So it's very important for us to know that Satan was defeated on the cross.
A więc jest to niezwykle ważne, byśmy wiedzieli, że szatan został pokonany na krzyżu.
And if you believe that, your conscience is clear.
Jeśli wierzysz w to i twoje sumienie jest czyste, mogę ci powiedzieć, że najmłodszy wierzący tutaj ma władzę nad szatanem w imieniu Jezusa Chrystusa.
I want to say to you, the youngest believer here who listens to me, you have authority over Satan in the name of Jesus Christ. Now I'll tell you something else.
I jeszcze wam coś powiem.
The devil does not like to hear you telling him that he was defeated on the cross.
Diabeł nie lubi, kiedy mówimy mu, że został pokonany na krzyżu Golgoty.
You know, in Revelation chapter twelve, we read about Satan coming down to earth and a certain people overcoming him.
W Księdze Objawienia, dwunastym rozdziale, czytamy o szatanie, który przychodzi na ziemię i pewni ludzie pokonują go.
How do they overcome him?
Jak go pokonują?
It says in Revelation twelve and verse eleven, they overcame him, first of all, by the blood of the Lamb, by the blood of Jesus Christ that was shed on the cross.
Czytamy w Objawienia dwanaście jedenaście, że zwyciężyli go przede wszystkim przez krew baranka, przez krew Jezusa Chrystusa, którą przelał na krzyżu.
We overcome Satan's accusation.
Pokonujemy oskarżenia szatana. Nie pokonasz oskarżeń, które szatan wkłada w twój umysł w odniesieniu do twoich przeszłych upadków i grzechów inaczej, jak tylko wierząc, że Jezus Chrystus umarł i przelał swoją krew, aby odkupić cię z wszystkich grzechów, których się dopuściłeś.
You can't overcome the accusations that Satan puts into your mind concerning your past failure and sin, except you believe that when Christ died and shed his blood, it atoned for all the sins you ever committed. It's gone. Unless you believe that, you won't be able to overcome the accusations of Satan.
Jeśli w to nie wierzysz, nie będziesz w stanie pokonać oskarżeń szatana.
If you just tell him, well, I'm not gonna do that again, that doesn't help.
Jeśli mu tylko powiesz, o ja już więcej tego nie zrobię, to nic nie pomoże.
What about what you did in the past? The blood of Christ has cleansed you, blotted it out.
Cokolwiek zrobiłeś w przeszłości, krew Jezusa Chrystusa cię oczyściła.
You're declared righteous before God. If you believe that, you have boldness before Satan.
Zostałeś usprawiedliwiony.
But the other thing it says there in Revelation twelve, verse eleven is the word of their testimony.
Jeśli w to wierzysz, masz odwagę walczyć z szatanem. Ale druga rzecz, o której czytamy w Objawienia dwanaście jedenaście, to słowo świadectwa. Jest miejsce, abyśmy składali świadectwo w zborze, przed ludźmi.
Now there is a place for us to give our testimony in the church before people.
To ma być świadectwo o Chrystusie.
That is to be a witness for Christ.
Jezus powiedział, że mamy być Jego świadkami, aż po krańce ziemi.
Jesus said we must be witnesses of him to the uttermost parts of the earth.
Ale tutaj w Objawieniu, w kontekście, jest to słowo świadectwa składane przeciwko diabłu.
But here, in the context here, he's speaking about the word of our testimony to Satan.
Musisz powiedzieć szatanowi swoimi ustami, gdyż on cię słyszy.
You have to tell Satan with your mouth, because he can hear you.
Diabeł nie słyszy twoich myśli, Bóg słyszy twoje myśli.
The devil can't hear your thoughts. God can hear your thoughts.
Nawet aniołowie nie słyszą twoich myśli.
Even the angels can't hear your thoughts.
Inni ludzie nie słyszą twoich myśli.
Your fellow human beings can't hear your thoughts.
I diabeł nie słyszy twoich myśli.
And the devil can't hear your thoughts.
Demony nie słyszą twoich myśli.
And demons can't hear your thoughts. When you pray in your thoughts, the devil can't hear you.
Kiedy modlisz się w myślach, diabeł cię nie słyszy.
If you say something to the devil in your thoughts, he can't hear you.
Jeśli mówisz coś do diabła w myślach, diabeł cię nie słyszy. Bóg nie dał mu takiej możliwości.
Because God has not given him power.
On może wkładać myśli w twój umysł, tak jak człowiek może wkładać myśli w twój umysł, mówiąc coś do ciebie, ale on nie słyszy twoich myśli.
He can put my thoughts into your mind, just like a human being can put thoughts into your mind by saying something. But he cannot hear your thoughts.
W drugim rozdziale listu do Koryntian wyraźnie czytamy, że tylko duch w człowieku zna myśli człowieka.
Very clear in First Corinthians two that who knows what a man is thinking in his thoughts. Only the Spirit within him knows.
I oczywiście Bóg je zna, ponieważ Bóg wie wszystko.
God knows, of course. He knows all things because he looks at a man's heart.
On patrzy na ludzkie serce. Więc muszę mówić do diabła moimi ustami, jeśli on ma usłyszeć to, co chcę powiedzieć.
So I need to speak to the devil with my mouth if he is to hear what I'm gonna say.
I jest ważne, by mówić słowo świadectwa do szatana, mówiąc mu: zostałeś pokonany na krzyżu Golgoty.
And it's important for us to speak the word of our testimony to Satan, saying, you were defeated on the cross of Calvary.
I zawsze zachęcam każdą osobę, którą prowadzę do Chrystusa, kiedy zachęcam ich, by wyznali swoje grzechy i przyjęli Jezusa Chrystusa jako swego Zbawiciela i Pana, zachęcam ich też, by mówili do szatana, by powiedzieli mu prosto w twarz, że został pokonany na krzyżu.
And I always encourage every person whom I lead to Christ, when I ask them to confess their sins and to Received Christ as their Savior and Lord, I always urge them also to speak to the devil and tell him straight to his face that he was defeated on the cross.
Pamiętam pewną sytuację.
I remember one incident where I was sharing with a lady who had come to our home.
Razem z żoną dzieliliśmy się Ewangelią z pewną kobietą, która przyszła do naszego domu i zachęcaliśmy ją, by przyjęła Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela.
My wife and I were sitting and talking to her and telling her to accept Christ as her Savior. And then I told her, say to the devil,
I wtedy mówię do niej, powiedz diabłu, zostałeś pokonany na krzyżu.
you were defeated on the cross.
I nagle ona odwróciła się do mnie i miała taką zmienioną twarz i jej głos się zmienił.
All of a sudden, she turned around to me with changed her face, expression on her face changed, and her voice changed.
Odwróciła się do mnie i powiedziała, nie zostałem pokonany na krzyżu.
She turned around to me and said,
Ona była opętana przez demona i ja wcześniej nie zdawałem sobie z tego sprawy.
I was not defeated on the cross. She was demon possessed.
Kiedy masz do czynienia z demonem, musisz mówić do demona.
I never knew. Well, when you confront a demon, then you speak to the demon.
Więc ja przemówiłem do demona w tej kobiecie i powiedziałem, zostałeś pokonany na krzyżu.
So I spoke to the demon inside that woman and said, you were defeated on the cross, Satan.
Szatanie, demonie, zostałeś pokonany.
You demon, you were defeated on the cross.
Wyjdź z niej w imieniu Jezusa.
Get out of her in Jesus' name.
I oczywiście demony muszą zareagować na imię Jezusa.
And of course, demons have got to respond to the name of Jesus.
Jeśli wierzysz i mówisz z wiarą, one muszą odejść.
If you believe and you speak in faith, they go.
I ten demon natychmiast odszedł.
She went, that demon went out immediately.
Wtedy powiedziałem do tej kobiety, teraz powiedz diabłu, zostałeś pokonany na krzyżu przez Jezusa Chrystusa.
Then I told this lady, now tell the devil, you were defeated on the cross by Jesus Christ.
I ona to powiedziała i była wolna.
She said it, and she was free.
Ale tego dnia czegoś się nauczyłem.
But that day I learned something, and that was that the devil does not like to hear that he was defeated on the cross.
Mianowicie, że diabeł nie lubi słuchać o tym, jak został pokonany na krzyżu. Czy lubisz słuchać historii o tym, jak przegrałeś w jakichś zawodach?
Do you like to hear stories of games in which you were defeated?
Nie. Lubisz słuchać historii, w których wygrałeś w jakąś grę.
No. You like to hear the stories of cricket matches that you won, not cricket matches and football matches where you were defeated.
Nie o meczach futbolowych czy grach w krykieta, w których przegrałeś.
Well, the devil doesn't like to hear that either.
Diabeł też nie lubi słuchać o swoich klęskach, ale jest ważne, byśmy mu to powiedzieli.
But it's important that we tell him that.
To wzmacnia nasze własne życie i jest ważne, byśmy uczyli wszystkie Boże dzieci tą cudowną prawdę, że gdy Jezus powiedział na krzyżu wykonało się, królestwo diabła zostało skończone.
That strengthens our own life. And it's important that we teach all of God's children this wonderful truth that when Jesus said on the cross, it is finished, the devil's kingdom was finished for those who accept it.
Dla wszystkich, którzy to akceptują. To nie jest dla każdego Jaśka i Tomka.
It's not for every Tom, Dick, and Harry.
Jeśli nie zaakceptujesz władzy Bożej, jeśli Jezus nie będzie twoim królem, to diabeł nadal będzie twoim królem.
If you don't submit to God, then of course, if you don't make God your king, if you don't make Jesus your king, then the devil is your king.
Ale jeśli uznasz, że Jezus ma być Panem twojego życia, to diabeł już nie będzie nad tobą królował.
But if you decided to make Jesus your king of your life, Lord of your life, then the devil is no longer king of your life.
Może być panem innych ludzi, ale nie twoim.
He can be lord of all those other people, but not you.
Musisz wiedzieć o swojej pozycji w Jezusie Chrystusie całkowitej wolności.
You need to know your position in Christ that you can be completely free. Here it speaks in Hebrews chapter twelve about
W dwunastym rozdziale listu do Hebrajczyków czytamy o strachu, jaki diabeł chce narzucić ludziom.
fear that the devil seeks to bring upon people, the fear of death.
Strach przed śmiercią.
And that's one of the greatest fears that the devil seeks to bring upon people.
Jest to jedna z największych fobii, jaką ludzie mają.
Fear of death.
Strach przed śmiercią. Każdy inny strach, jaki możemy odczuwać w naszym życiu, jest mniejszym strachem od strachu przed śmiercią.
And every other fear that we have in our life is, we can say, an inferior fear to the fear of death.
Strach przed śmiercią jest najpotężniejszym strachem, jaki ludzie odczuwają.
Fear of death is the most powerful fear that people have.
Wszystkie inne lęki, strach przed przyszłością, strach przed biedą, strach przed chorobą, strach przed czymkolwiek innym jest czymś mniejszym.
All the other fears you have, fears of the future, fears of poverty, fear of sickness, the fear of everything else comes beneath that.
A diabeł zawsze stara się zaszczepić strach w twoim sercu, aby kontrolować twoje życie.
And the devil is always seeking to bring fear into your heart so that he can control your life.
Jeśli pozwolisz, by strach wobec czegokolwiek zagościł w twoim sercu, możesz być pewien, że diabeł ma na ciebie haka.
If you allow fear to come into your heart concerning anything, you can be pretty sure that the devil gets a little hold of you.
Dlatego jest tak ważne, abyśmy nigdy nie pozwolili żadnemu lękowi zamieszkać w naszym sercu, gdyż strach jest przeciwieństwem wiary.
That's why it's, it's very important that we never allow fear to come into our heart, because fear is the opposite of faith.
Kiedy mam wiarę w Boga, kiedy wierzę, że Bóg jest moim Ojcem i kiedy wierzę, że Jezus Chrystus pokonał szatana na krzyżu i ochrania mnie, to niemożliwością jest, bym się czegokolwiek bał.
When I have faith in God, when I believe that Almighty God is my Father, when I believe that Jesus Christ has defeated Satan on the cross and is surrounding me and protecting me, it is impossible for me to have fear
Wtedy nie ma we mnie żadnej troski, żadnego napięcia, wątpliwości wobec czegokolwiek.
of anything. Impossible for me to have anxiety, tension, doubt concerning anything. The Lord takes care of everything.
Pan się wszystkim zajmuje. Ale jeśli pozwolę, by strach zamieszkał w moim sercu, to diabeł ma punkt zaczepienia.
But if I allow fear to come into my heart, then the devil gets a foothold there.
W liście do Hebrajczyków w drugim rozdziale i piętnastym wierszu czytamy, że Jezus przyszedł, aby uwolnić nas od strachu, gdyż strach przynosi niewolę.
The Bible says here in Hebrews two and verse fifteen, Jesus came to deliver us from fear, because fear brings slavery.
Ale co diabeł może ci zrobić, jeśli został pokonany na krzyżu Golgoty?
Anyone who's afraid brings slavery.
Jego zbroja została mu zabrana.
What can the devil do to you if he was defeated on the cross and his armor was taken away?
Diabeł jest największym terrorystą.
I mean, the devil's the greatest terrorist around.
Ludzie boją się terrorystów z powodu broni, którą oni posiadają.
People are afraid of terrorists only because of their weapons.
Ale kiedy odbierze im się broń, to co mogą zrobić terroryści?
But if their weapons are taken away, what can the terrorist do?
Są bezsilni.
He's helpless.
I w takiej pozycji musimy widzieć diabła, pokonany na krzyżu, kiedy Jezus umarł i kiedy Jezus powstał z martwych, triumfując nad śmiercią, nad piekłem, nad grobem, nad szatanem, nad grzechem i nad wszystkim.
So this is the position we need to see the devil in. Defeated on the cross when Jesus died. Jesus rose up triumphant over death, hell, the grave, Satan, sin, everything.
I wstąpił do nieba.
And he ascended up to heaven.
I Biblia mówi, że wszystko jest pod Jego stopami.
The Bible says everything is under his feet. That's what it says in Ephesians chapter one.
W liście do Efezjan w pierwszym rozdziale czytamy, że Bóg wszystko poddał pod stopy Jezusa, a Chrystus jest głową nas wszystkich, którzy należymy do Jego ciała.
God has put everything under the feet of Jesus Christ. And he's given Christ as head us who are his body.
Jeśli jesteśmy ciałem Chrystusa, a diabeł i wszystkie demony są pod stopami Chrystusa, to możemy być pewni, że On jest pod naszymi stopami, ponieważ my jesteśmy ciałem.
And if we are the body of Christ, and the devil and all demons are under the feet of Christ, then you can be pretty sure he's under our feet because we are the body. And that's why it says in Romans sixteen and verse twenty,
I dlatego czytamy w liście do Rzymian w szesnastym rozdziale, W wierszu dwudziestym Bóg pokoju zmiażdży szatana pod waszymi stopami wkrótce.
the God of Peace will crush Satan under your feet shortly. You see, he's going to be crushed. He's already been defeated on the cross two thousand years ago.
On zostanie zmiażdżony. Już został pokonany na krzyżu dwa tysiące lat temu, a teraz będzie zmiażdżony.
And now he's going to be crushed. All his power is going to be taken away from you, from all his power over you.
Zostanie pozbawiony całej swojej mocy wobec nas. Już nie będzie nas w stanie ani straszyć, ani nam grozić.
He will not even be able to threaten you, frighten you, anything. It's all going to be, it's all going to be gone.
To wszystko przeminie, a on zostanie zmiażdżony.
He's going to be crushed. His place, the devil's place, under our feet.
Miejsce szatana jest pod naszymi stopami. Takie miejsce Bóg przeznaczył diabłu.
That is the place the devil's ordained. God has ordained for the devil.
I mamy go tam trzymać.
And I must keep him there.
Nie wolno mu pozwolić wejść nam na głowę, ani robić nam nic takiego.
He's not supposed to sit on my head or do anything like that.
Przyjmij tę pozycję w Chrystusie i już nigdy nie będziesz się niczego bał.
Take that position in Christ, and you will never live in fear anymore.
Niech Bóg wam błogosławi.
God bless you.